Bananowy.
Auschwitz.
Uwaga wszyscy zwiedzający zoo.
Spierdalaj!
Lokal.
Wypierdalaj!
Dawaj zaklęty miecz.
To się nie nadaje do walki. To się nie nadaje.
No dobra, panowie, znaczy roboty. Sklepik miał otrzymać świeżą dostawę soczystej ryby.
Do roboty!
Szefie, nasz informator chyba dał plamę.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Straciliśmy nasz cenny sztaby złota wart czas.
Nie do końca. To będę mógł zgarnąć na części.
Ja pierdolę!
Ale moglibyśmy dać te banany gorylom.
Tak. A któregoś dnia do nich wrócimy, żądając...
Zwykły kij.
Podoba mi się wasz tok rozumowania.
A, ej,
Okej.
A weźcie je sobie.
a, e, to już nie macie słabości do bananów?
Nie twój zasrany interes. Więc zamknij kurwa ryj!
Posiadamy obecnie lepsze, jako że zoopark obchodzi rocznicę czy coś.
I dostaliście banany?
Chujowe. Spierdalaj z mojej ziemi!
To afrykańskie rarytasy z kontynentu przodków.
Mama nam takie zbierała. Słodkie i dobre i takie o, o jadło wręcz. Język się cieszy i tańczy. Mm.
Chciałbym i ja ich skosztować, by zatańczył i mój ozór.
Nie ma mowy, nie dadzą. Same wszystko zeżrą. Nie ma opcji, nie da rady. Goryle nienawidzą się dzielić.
To moje do oddychania.
Gówno!
Zamilcz, zrobię wszystko, by uszczknąć tych bananów bogów.
Nie, jako doradca odradzam.
Pewien jesteś?
Co kurwa? Pierdol się!
Wręcz. Daj spokój.
Won!
Nawet ty nie jesteś aż tak...
Pojeban!
To biegnij do nich! Wypierdalaj!
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona?
Najlepszy, najsłodszy pomysł tej dekady!
Tak! Morcie! Jesteś prawdziwym mędrcem.
O kurwa! O kurwa!
Pingwiny! Nieprzyjemny gaz od Polski!
O kurwa!
Pasażer z ciebie!
Ej, przecież ostatnio ja kierowałam.
Ostatnio!
Nie, rykoszetem idzie! Nie mogę!
No dobra.
Ja spierdalam.
No to na przelakierkę.
Do Auschwitz.
Za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy. Jak z fakturą będzie drożej, dostaniesz po dupie.
Julian, te, te są za...
Auschwitz.
Ale mamy szczęście!
To nieszczęście, lecz...
Gówno!
Dziękuję bogowie kalendarza! Właśnie pora...
Roboty!
Ty, a może oddamy je naszym gorylom, co? Wiesz, może pozwolą nam wrócić do zoo.
Mm. Powiem tak.
Chyba cię pojebało, dziewczynko.
Upiekło się nam, ale to i tak lekcja, że cudzych rzeczy się raczej nie bierze.
Tak, zgadzam się. Niepotrzebnie im to zjadłaś.
Ja? To przecież ty je!
O, nasz wóz!
To jej wina.
<laughs> Słuchaj, damy radę, znam warsztat.
Auschwitz.
Niech to będzie dla ciebie lekcją.
Wypierdalać za bramę, raz kurwa. Nie umiesz normalnie gadać z obywatelem, to wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję. Raz kurwa.